Dobra, zaczynamy grać, widzowie. Elo, jeszcze raz.
Siema.
Bo tamte miały były testowe, jeszcze musiałem sprawdzić, wiadomo jest elo. Okej.
Lecimy na szermiercze czy bossem? Czy ten? Czy na starożytne?
Niech Gabryś zdecyduje.
Zaznacz gdzieś.
Bo jest nowym gościem na nagrywkach.
Tam da.
Dobra. Czyli mówi, że tam. Czekaj, bo ja coś przypadkowo zaznaczam. Dobra. Ja nie dolecę.
Ja na chillu. Co? Ty nie dolecisz.
No.
Co jest? Myślałem, że mam koronę przez chwilę.
Aha.
Ale masz nagrać cały film. A nie jak wtedy. Jak rozegraliśmy pierwszą gierkę.
Okej.
Tak.
Leży. Pierwszy.
O ty, to dobrze. Ej, a to widać cały ekran?
Drugiego mam.
Cały ekran u ciebie widać?
No calutki, jeszcze z lepszą grafiką niż wtedy, pamiętasz?
A no, no. Nie przypominaj mi.
Nie, spamer, spamer, mam spamera. Jo, Jezus, spamera zabiłem. Na farcie. Tak, spamer był.
Zobaczę potem na filmie jeszcze na pewno <laughs> spamer.
Trochę spamer, więc powiem. Samego PM-a używał, nie ogólnie.
On?
No.
Dobra. Ktoś ładuje bossa, ktoś ładuje bota, bota, bota.
Chcę zobaczyć.
Typ! Leżysz. Kolego, mój aim jest gorszy niż dziadka mojego.
Mój dziadek gra w tą grę.
Czasami mu dam zagrać, sprawdzić, jak on gra. To jest taki tryhard, quattro edity wali.
<laughs> Patroni powali.
Ała, ała! Gabryś, pomóż.
Jednego impulsa użyłem, dwa impulsy użyłem i już jestem u was, nie?
Całe trio rozwaliłem.
Ja też już całe trio rozwaliłem.
<gasps> Wolną pompę zaznacza Gabryś. Mogę?
Ja chcę, ja chcę, ja chcę!
Dzięki.
Nie.
Pozwolił mi. Ej, to jest ten greedy man.
Nie.
To jest ten greedy of your Sigma man. O, karta se leżała na ziemi, to se wezmę. Gabryś, ja mam kartę, ja mam kartę.
A mogę ja skrzynkę? Proszę. Mogę?
No dobra. Spoko.
Pamiętasz, jak ja ci na nagrywkach dawałem tyle rzeczy, pamiętasz?
Nie, nie pamiętam.
Pamiętasz? No chłopie ci medaliony nawet dawałem.
No spokojnie, wreszcie w bronie.
I bronię.
No nie no.
Co?
Ale ty brałeś. Typa mamy. Gabryś, ty tam lutuj se jak chcesz, a ja mogę iść na typu.
To czyli zostawicie mi tego. Tą.
No, legend chest jest zostawiony. Leży.
Gdzie jest kolejny?
Nie, ale już dedł. Był kolejny. A tam jest dla ciebie chest.
Dobra.
Ej, chodźcie, kto nie ma fula, ten do mnie.
Dzięki.
Ten do mnie, kto nie ma fula.
Czy kewa?
No, kewa. Ale ten bot cię uleczy.
Ale jeszcze nie mam kewa. Fura.
5% szampana zostało, jak coś. Chyba typa widziałem, albo mi się przewidziało.
Albo zrobiłem lepiej.
Obstawiam, że wygramy. Ej, kto ma koronkę? Ja?
No.
Szkoda, że... Kurde, szkoda, że nie Gabryś, bo by się trafiły boty pewnie. <gasps> Typ!
Gdzie?
Typ!
Tam?
No tak, czekajcie, ja sobie go rozwalę. Mogę go rozwalić. Ucieka, ucieka! Chłopcze, nie uciekamy. Chłopcze, nie uciekaj! Nie chcę mi się bawić z tobą w kotka i myszkę. Kampisz w domku? A nie, to ty tu jesteś. Pickaxe? Pickaxe skilfowany.
Ja już na nagrywkach kiedyś pikaksowałem, więc... Ja na nagrywkach pikaksowałem. Jest, ja idę na pociąg. Nie, nie, no nie zdążyłem, już było tak blisko.
A było tak pięknie.
A było tak pięknie.
Ale ja mam dziwny głos na nagrywkach.
Ja?
Ja!
Nie, masz normalny.
Nie mam dziwny inny.
Nie.
Tak.
Nie. A ja mam taki sam?
Mam.
Ja mam właśnie dziwny.
No ty...
Ja mam dziwny.
Ja też mam. Zaraz was prześcignę wszystkich.
Gabryś, a na Gabryś na ile lajków będziesz się odzywał? Na ile lajków gadaj? Na ile lajków będziesz się odzywał, co? Na ile?
Ale nie może gadać przecież. Na 50 jak wbiją, okej? Okej? Kłótni jak tak. O da, to na 50.
Na 50 się odzywa.
My mieliśmy na 1000 subskrypcji pokazać mój głos, ale coś nie pykło.
Mój, nie?
No twój i mój.
Ale mi się naprawiło mikro, więc widzowie nie musicie wbijać tego dziś 1K.
Przecież. Ale możecie.
No możecie.
<laughs> Ej, chodźcie.
Nie zmuszam, ale możecie, nie? Ogólnie.
No możecie kliknąć ten czerwony przycisk.
Na dole.
No jeszcze lajka. No bo jak będzie 50 lajków, to Gabryś
I subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco.
No.
Być na bieżąco oczywiście, bo filmy, ja bardzo dużo filmów w jeden dzień.
Jak wbijemy 50... Kaktusik, jak wbijemy 50 subskrypcji, możemy zrobić daily. Że codziennie nagrywamy.
Daily?
No, daily będziemy mogli zrobić.
Dobra, na 50, na 50 tego Gabrysia głos, na 50 na Gabrysia głos i jeszcze daily na 50.
Typ! Leży! Ale to na 50 subskrypcji.
Tak, oczywiście na 50.
Ej, typa jednego rozwaliłem. W sejfie są.
Możemy daily.
Następni są w sejfie.
A Gabryś?
Tak, w sejfie są.
Dobra. Nie, zaraz spytamy Gabrysia, jak będzie blisko nas. Mam typa, ale to bot. Kolejny. Jeden czaj.
Ała!
Jeden trochę czaj.
Ja dednę od działka! Chłopacy, ja dednę od działka, bo jestem tragiczny w tą grę. Przyrzekam wam, 5 HP mi zostało, a miałem fulla.
Paliłem jeszcze snajper. Koską.
Chłopacy, tam w sejfie są typy, ostrzegam.
To wchodzę. Gdzie jest safe?
Niebieska. No, przecież tam, patrz. Uwaga na tego.
Nie ma. Ja ich rozwaliłem chyba.
Nie! Bo medalion nie wyleciał.
A masz ammo do snajpy, bo mam tylko 3.
Masz. Mało ci dałem.
Mało, mało bardzo.
Serio? A ile ci dałem?
30. <laughs> Mało, mało, wiesz? Mało dałeś.
<laughs> No dobra, to ci niech będzie ci, no bo i tak nie mam snajpy.
<laughs>
Typ. Typ?
Tak.
To typ czy bot? <laughs>
Gabryś, a zaznacz, jeżeli chcesz też z nami nagrywać jeszcze raz. Zaznacz, byle gdzie, że dobra, chcę jeszcze z nami nagrywać, dobra. Czyli będzie więcej z Gabrysiem odcinków, widzowie. Więcej odcinków z Gabrysiem.
A co ja zrobiłem?
A jak coś, to ja lecę na medalion.
Poczekaj na mnie. Aha, co ja zrobiłem?
Ale już jestem przy nim. Tak.
Jaki bambik ze mnie? Poczekaj na mnie, ja pójdę z tobą.
Widzę medalion!
Gdzie?
Restartują się!
A poczekaj.
To down do końca restartuje. A tam jest ich dwóch.
Mam ci pomóc?
Co za debil. No kilku! Trzech! Jeden na dachu jest anime typ.
Aha, ja mam loła. Jak ja to zrobię? Nie, no nie zrobiłbym tego na 6 HP. Gabryś? Gabryś, zrobisz to.
Let's go, let's go, Gabryś.
Gabryś, dawaj. To jest boty są, tylko ja miałem 6 HP. A skąd? Nie, aha, ja wiem, dlaczego to boty nie były. To nie były boty.
Dawaj go to.
To nie były. Zapomniałem, że to boty nie były.
No wow.
Dobra.
Już. Ała, moje. Nie. Co ty oglądasz smoka?
Gabryś, daj go to, jeżeli chcesz jeszcze kolejny odcinek. A nie, bo już chciałeś, dobra, już nieważne. Już nieważne. Nie wiem, czy PKM-a zapraszać.
Nie, nagrywamy tak.
Nie, dobra, na razie nie. Dobra, to Gabryś, zatańcz emotkę, jeżeli wrzucić ten odcinek teraz. Zatańcz emotkę.
Gdzie to w lobby?
No, w lobby. Zatańcz emotkę, jeżeli wrzucić go. Dobra, czyli wrzucamy. Tu narka, widzowie. Już tylko chwilka, to ostatnia narka.